Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku. A w nim przygotowaliśmy dla Was materiał, w którym europoseł Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik zaliczyła super mocną konfrontację z ministrem z Koalicji Obywatelskiej Robertem Kropiwnickim, który wyraźnie nie był gotowy na riposty, jakich się doczekał i raczej sobie nie radził w odpowiedziach.
To jest żenada.
Sekundę.
Wszystko rozpoczęła dyskusja na temat nowego ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka. Ewa Zajączkowska przy tej okazji wspomniała oczywiście o tym, w jak tragicznym stanie jest sądownictwo, co niejako rozpoczął obecny w studiu Robert Kropiwnicki, który był autorem pomysłu na zaprzysiężenie dodatkowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, co rozpoczęło proces upadku tej instytucji. Europoseł Konfederacji uderzyła chyba w czuły punkt, gdyż wiceminister aktywów państwowych zaczął ją chamsko atakować, nawet pomimo tego, że nie była to jego kolej odpowiedzi.
Wszyscy zastanówcie się, co zwykli Polacy, którzy na co dzień zmagają się z różnymi sprawami w sądach, na przykład rodzinnych, będą mieli z tego całego konfliktu, którego zresztą autorem, początkiem, autorem początku jest pan Kropiwnicki z dwa tysiące piętnastego roku. Przypomnę, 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 poprawka.
Nic pani nie ma o tym zielonego pojęcia tak naprawdę. Bierze pani europejskie pieniądze i pani utonęła w tej Europie i nie ma pani
Przy...
Panie pośle,
zielonego pojęcia.
Jest pan żenujący ze swoimi
Nie, no to
proszę sobie nie przerywać.
komentarzami.
Dam
jest pani
Żenada.
każdemu.
hipokrytką i oszustką, to po prostu.
Żenada. Przypominam, dwa tysiące piętnasty rok, poprawka e, wprowadzająca wybór dwóch sędziów na zapas do Trybunału
Może pani przypominać sto razy, tylko kompletnie nie ma pani pojęcia, o czym pani mówi.
Panie pośle, panie ministrze, pani, mi, pani poseł, sekundę.
Konstytucyjnego i tak rozpoczął się cały konflikt.
Poproszę o to, żeby sobie nie przerywać. Każdemu z państwa dam szansę na ripostę. Pani poseł.
W dwa tysiące piętnastym roku rozpoczął się cały konflikt w wymiarze sprawiedliwości, kiedy właśnie autor tej poprawki, tutaj obecny pan Kropiwnicki, spowodował wybór dwóch sędziów na zapas, do, dwóch zapasowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego i od tego się tak naprawdę zaczęło. Panie, panie ministrze, przepraszał pan za to niejednokrotnie, więc może jeszcze raz warto uderzyć się w pierś.
Robert Kropiwnicki miał szansę odpowiedzieć na te zarzuty, ale jakoś nie kwapił się, by wyjaśnić swoich przewinienia w sprawie niszczenia sądownictwa.
To jest kompletna hipokryzja, co pani mówi. Nie ma pani zielonego pojęcia o tym, co się działo w ostatnich latach w wymiarze sprawiedliwości, bo on właśnie w ostatnich pięciu, dziesięciu latach został zniszczony.
Pan zaczął. Pan zaczął.
I to, i to przez pani koalicjanta potencjalnego, pana Ziobrę.
Pan zaczął. Pan zaczął.
I pani o, o tym powinna
Pan zaczął.
O
pamiętać.
Pan zaczął.
potencjalnej koalicji Konfederacji.
Ewa Zajączkowska wytknęła hipokryzję partii Donalda Tuska jeszcze w dalszej części programu. Było to w sprawie rozdzielenia funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Było to jedno z haseł wyborczych. Jednak kiedy ludzie z Koalicji Obywatelskiej dostali w ręce ten resort, jakoś nie kwapią się do wprowadzania tych zmian.
Panie redaktorze, wychodzi na to, że nie ma innego rozsądnego rozwiązania poza resetem konstytucyjnym, czyli trzeba się rzeczywiście spotkać w gronie prawników, konstytucjonalistów, zmienić konstytucję tak, żeby na, udało się powołać te, sędziów tych wszystkich instytucji, wobec których teraz jest jakakolwiek wątpliwość od nowa, ponieważ nie dojdziemy do porozumienia, a ja niecierpliwie czekam Aż, e, aż minister Żurek, czy ogólnie rząd Donalda Tuska przeprowadzi wreszcie reformę i rozdzieli funkcję prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Przecież tak bardzo krzyczeliście, że to jest niezgodne z konstytucją, to jest niewłaściwe, to jest kumulowanie władzy w jednych rękach, więc zróbcie ten krok i rozdzielcie te dwie funkcje.
Minister, kiedy to się stanie, pani minister?
O tym marzą przede wszystkim prokuratorzy, którzy są związani z PiS-em.
O tym marzyliście wy, jak PiS rządziło.
Ale wrócę do tego. Proszę, Jasne, i w odpowiednim czasie będziemy ją realizować.
Ale to była wasza deklaracja.
Na dziesięć lat.
Proszę pamiętać wyraźnie, że K R S został upolityczniony i w jego wyniku została do, przewodniczącą koleżanka ministra. No i to jest bardzo prosta rzecz. W maju przyszłego roku kończy się kadencja tej e, Krajowej Rady Sądownictwa i w tym koślawym stanie prawnym pokażemy, jak można sprawiedliwie wybrać tak, żeby to byli jednak sędziowie, żeby to były sędziowie, którzy są wskazani przez środowisko sędziowskie.
Czyli jak?
Do najmocniejszej konfrontacji doszło jednak, gdy mówiono o tym, że Donald Tusk powinien przestać być premierem i odsunąć się w cień. Taką sugestią podzieliła się Joanna Mucha z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, co spodobało się Ewie Zajączkowskiej. Posłanka partii Szymona Hołowni stwierdziła, że jednym z czynników, które zaszkodziły premierowi, jest wizerunek wykreowany przez T V P za czasów Jacka Kurskiego. Według europoseł Konfederacji to jednak sam Donald Tusk zaszkodził sobie bardziej.
No, ja życzę, żeby Donald Tusk wreszcie odszedł na emeryturę. Ja tutaj bardzo, bardzo mi się podoba, jak pani minister Mucha króciutko wyjaśnia pana ministra Kropiwnickiego. <laughs> Bardzo ciekawa sytuacja, patrzy się na to z, z zewnątrz. Natomiast nie przeceniałabym tutaj roli telewizji publicznej w oczernianiu czy w niszczeniu wizerunku Donalda Tuska. Myślę, że Donald Tusk sam sobie doskonale swój pomnik zburzył i zniszczył swój wizerunek, obiecując Polakom wiele reform na sto dni, nie dopełniając praktycznie żadnej, czy jakiś niewielki e, dosłownie procent z tych, z tych planów, które zapowiedział na sto dni, e, pierwsze sto dni swoich, swoich rządów. Myślę, że telewizja publiczna bardziej zaszkodziła Prawu i Sprawiedliwości niż Donaldowi Tuskowi. Nawet w pewnym momencie wśród takiego aktywu partyjnego silnych razem tak zwanych, myślę, że telewizja publiczna jeszcze wzmocniła wizerunek Donalda Tuska i być może pomogła Donaldowi Tuskowi wygrać wybory w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mówię oczywiście o, o koalicji pod wodzą Donalda Tuska. I tak, panie redaktorze, Donald Tusk powinien odejść na emeryturę, powinno do polskiej polityki wejść zupełnie inne, nowe pokolenie, które ma inną wizję zarządzania krajem, które nie chce, które nie chce, które nie chce dalej kontynuować wojny
Czyli Kaczyński i Tusk na emeryturę, tak? To jest wasze hasło.
I A F D w Polsce wtedy będzie właśnie.
polsko-polskiej.
Robert Kropiwnicki nie mógł przeżyć tego, co mówiła Ewa Zajączkowska i zaczął jej nagle przerywać, mówiąc o niemieckiej partii A F D, z którą część Konfederacji ma sojusz w Parlamencie Europejskim. Wiceminister jednak tylko się podłożył i w dodatku wkopał swojego szefa Donalda Tuska, bowiem premier nie uczcił w żaden sposób rocznicy Powstania Warszawskiego, a Robert Kropiwnicki próbował atakować za to Konfederację. Przy okazji sobie nie radził i nagle, gdy zdał sobie sprawę, co zrobił, próbował zmieniać temat.
Pani koalicjanci, to jako A F D, wtedy będą, będzie pani chciała tutaj tworzyć przybudówkę niemiecką.
Może porozmawiamy o C D U C S U.
Nie?
Może porozmawiamy o C D U C S U.
Bardzo chętnie, ale to proszę przeprosić za A F D, za nacjonalistów niemieckich.
Może porozmawiamy o Nord Streamie. Może, może porozmawiamy o Nord Streamie. Może porozmawiamy o Nord Streamie.
Pani kolega Mentzen przypomina w Berlinie o godzinie W, a co robią pani, pani koledzy z A F D?
A gdzie był Tusk? Gdzie był Tusk pierwszego sierpnia?
Pani koledzy z A F D w ogóle próbują zapomnieć, że była druga wojna światowa.
Gdzie był Tusk pierwszego sierpnia?
I próbują zapomnieć o tym, że mordowano w Polsce Polaków i Żydów, że Niemcy mordowali ludzi.
Tusk nawet nie pamięta o Powstaniu Warszawskim. Tusk nie pamięta o Powstaniu Warszawskim, bo co? Bo boi się, bo boi się wytknąć
Więc nie no,
Sekundę, pan, proszę państwa,
Niemcom.
może pani zakrzykiwać rzeczywiście.
nie wchodźcie sobie w słowo. Proszę dokończyć.
Donald Tusk nie odezwał się słowem w rocznicę powstania, wybuchu Powstania Warszawskiego, bo bał się powiedzieć Niemcom, do jakich tragedii dopuścili, do jak zbombardowali Warszawę, jak zrównali Warszawę z ziemią.
Przecież bzdury pani takie opowiada, że nie, nie wiem, musi być pani strasznie cyniczną oszustką, skoro pani takie słowa przechodzą przez usta.
Bał się, bał się przeciwstawić swoim, swoim braciom Niemcom, czy co?
Naprawdę, to jest coś niesamowitego. Bierze pani europejskie pieniądze na, na co dzień, a kłamie pani
Dlaczego? Dlaczego?
Panie, panie ministrze,
codziennie i jest
To jest żenada jakaś okrutna.
panie, panie ministrze,
jeszcze pani funkcjonarzem.
To jest żenada.
sekundę.
Robert Kropiwnicki tak się podłożył, że aż doradca prezydenta Andrzeja Dudy Piotr Ćwik zaczął mu dogryzać. Jednak to Ewa Zajączkowska go tak naprawdę zaorała, obracając jego słowa przeciwko niemu.
Jak pan...
Ja ma, po raz kolejny, pani poseł, ja po raz kolejny bardzo proszę, żeby nie wchodzić sobie w słowo.
Jak...
Dam panu szansę odpowiedzi.
Panie ministrze, ja tylko chciałem przypomnieć, bo tak przysłuchujemy się z boku.
Ale to są odpowiedzi po linii najmniejszego oporu.
Pani poseł bierze te pieniądze europejskie podobnie jak wszyscy inni wybrani przez Polaków europosłowie, którzy
To... Ja nie wiem... Taki demokrata,
Nie, tylko nie
funkcjonują w
prawda?
wszyscy tak
Parlamencie Europejskim.
Taki, ale taki demokrata.
krytykują. Nie, nie wszyscy,
Więc ja nie wiem, co to jest za zarzut, który pan powtarza
Taki demokrata.
nie wszyscy są tak
po raz kolejny do pani poseł. No,
Ale
antyeuropejscy.
Dobrze, jeśli chodzi,
taki...
przecież nie można w ten sposób
jeśli chodzi o...
Czyli rozumiem, rozumiem, że lekceważy pan ponad sto tysięcy wyborców, którzy oddali na mnie głos w wyborach do Europarlamentu.
dyskutować. Co to jest za argument?
Taki z pana demokrata?
Nie, nie lekceważę.
Gratuluję.
Po prostu dziwię się temu, co pani robi, tak cynicznie pani
Gratuluję. Nie ma pan...
Dobrze.
obraca słowami, jakby to była prawda oczywista.
A przepraszam, a przepraszam, a przepraszam bardzo, a przepraszam bardzo.
A przecież wszyscy wiemy, że to jest zwykłe kłamstwo. No.
A był, był pan w polskim Sejmie, jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość? Przecież tak panu się wtedy Polska nie podobała. I brał pan, brał pan pieniądze wtedy z polskiego
Nie, proszę pani.
Dobrze, pan poseł
Sejmu.
Wiem, że pani wspierała właśnie.
Jaki.
To są, to są argumenty, ja przepraszam, że, że w ogóle zeszłam na taki niski poziom, jaki reprezentuje poseł Kropiwnicki, no ale tutaj mamy prowodyra.
Sekundę, panie ministrze. Pan poseł Jaki.
Niższy niż pani nie da się
Sekundę.
Żenada.
Pan poseł Jaki,
Wracając, a wrac-
Chamstwo i żenada.
wracając do
A co wy o tym sądzicie? Kto miał rację w tym sporze? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.